Cześć kochani! W dzisiejszym filmie mam Wam do pokazania moje prace, które wykonałam z okazji tegorocznej Wielkanocy. Będą tutaj głównie kartki, ale trafił się też jeden boks. I zapraszam Was serdecznie do oglądania. Myślę, że najpierw pokażę Wam kartki, a później pokażę dokładnie, z jakich kolekcji korzystałam do ich stworzenia, ponieważ bazowałam głównie na dwóch kolekcjach, jeżeli chodzi o papiery, i na kilku, jeżeli chodzi o dodatki. I zacznijmy od kartki, którą wykonałam z moodboardu właśnie w Craftvenie na wyzwaniu tym marcowym. I jest to taka błękitno-różowo-biała kartka. Jak widzicie, jak zresztą zobaczycie za chwilę, większość moich kartek jest stworzona na bardzo podobnym, na bardzo podobnej bazie, tylko tutaj dekoracja jest trochę inna. No i w tym tutaj jeszcze mamy element shakera. Mam nadzieję, że to będzie widoczne, jak najbardziej tutaj się wszystko trzęsie. Mamy kompozycję z kwiatami, z króliczkiem, z jajkiem takim większym, pisanką, napis Alleluja, cekiny, diamenciki i błyszczące środki, jeżeli chodzi o te kwiaty na środku tutaj. Kolejną kartką jest taka zielona, również, tak jak wspomniałam, w podobnym stylu zrobiona, tyle że mamy tutaj inną kompozycję. Mamy tutaj bazie, kurczaczka, kwiaty oraz gniazdko. I tak jak wcześniej cekiny po bokach i kropelki nuwu akurat tutaj do dekoracji oraz napis Radosnych Świąt. I kolejna kartka jest już podbita złotym papierem lustrzanym. Kompozycja jest na środku, napis jest troszkę mniejszy, natomiast również pojawiają się cekiny i bardzo dużo różnego rodzaju kwiatków, roślin. Mamy też króliczka, pisankę, więc jak najbardziej wszystko kojarzące się z Wielkanocą. No i kolejna kartka jest tym razem pozioma. Jeżeli chodzi o kompozycję, mamy tu baranka, krzyż, to już jest bardziej w klimacie takim typowo religijnym. Mamy również cekiny, bazie, no i kwiaty. I oczywiście napis. I dwie kolejne kartki są już odrobinkę inne, ponieważ tutaj różnią się one tłem. To tło stworzyłam za pomocą tuszu Distress Ink. Za chwilę Wam pokażę dokładnie którego, ale tak samo mamy kompozycję kwiatową w miarę na środku. I tutaj chciałam właśnie wykorzystać ten napis. Tu też, jak widzicie, trochę bardziej się mienią te wszystkie cekiny. Tak, mam nadzieję, że to będzie widać pod światło. I są oczywiście kompozycje kwiatowe. No i na środku ten napis, który miał tutaj grać główne skrzypce. A oczywiście cekiny też, jak w pozostałych kartkach. I ostatnia kartka jest z tłem z takiego bardziej różowego distressa. Napis na tekturce Alleluja, wyembosowany pudrem. No i tu kompozycja z kwiatami również jest na środku Jezus, czyli typowo kartka bardziej religijna.
w klimacie typowo wielkanocnym. I jeżeli chodzi o kartki, myślę, że najpierw Wam pokażę, z czego tutaj korzystałam, tylko je sobie poprzesuwam. Jeżeli chodzi o te distresy, to użyłam tych dwóch, Distress Victorian Velvet oraz Speckled Egg. I ja tworzyłam to tło za pomocą tych distressów i wody. Oczywiście tam mówiłam o Glossy Accent, czyli od Rangera produkt. Jeżeli chodzi o papiery, może zacznijmy od papierów. Korzystałam głównie z dwóch kolekcji, czyli Spring is Calling od P trzynaście oraz The Four Seasons Spring, również od P trzynaście. To jest chyba mój ulubiony producent w tym roku, zresztą nie tylko w tym roku, ponieważ oni mają bardzo fajne papiery, które świetnie mi się sprawdziły na Wielkanoc. Z tego co kojarzę, bardzo mało firm wychodzi z typowo wielkanocnymi, takimi wiosennymi papierami. Jest też kolekcja Alchemy of Art oraz Mintay Papers, z tego co kojarzę, ale jakoś one mi tak mocno nie przypadły do gustu. Te zdecydowanie bardziej mi się podobają i one są kolekcjami z ubiegłych lat. Jeżeli chodzi o elementy do wycięcia, używałam też głównie z P trzynaście. Mam arkusz z elementami Spring is Calling, to jest ten arkusz z druku cyfrowego, który możecie dostać w sklepie Fussy Cat. Elementy z kolekcji The Four Seasons Spring oraz tej Spring is Calling, które mam tutaj. Wykorzystywałam też wycięte elementy z bloczku od Mintay Papers Flora Book cztery, czyli właśnie z tymi wielkanocnymi. I tutaj mam wycięte elementy, już Wam pokazuję z czego. Z bloczka, który ostatnio zamawiałam, z Craft O'Clock, z tej z kolekcji Wielkanoc. Oraz tą kartkę, muszę ją tutaj wyłowić. Tą kartkę, a w ogóle teraz dopiero zobaczyłam pod światło, że ona się tutaj błyszczy i ja ten błysk uzyskałam mieszając produkt od papierowej jaskółki. Zaraz Wam go wyciągnę aż. Nie wiem, czy on jest jeszcze dostępny. Możliwe, że tak. Musielibyście się tam odezwać na grupie Warsztat Kreatywny Papierowej Jaskółki, czyli Clear Medium. I to jest taki produkt, który można mieszać na przykład z brokatami. On zastyga na przezroczysty odcień i właśnie odbija bardzo ładnie światło. I do tego dosypałam taki przezroczysty brokat, dzięki czemu to tło się tak ładnie mieni. I te wszystkie elementy kwiatowe wykorzystałam z kolekcji komunijnej od Alchemy of Art, czyli First Holy Communion. To jest kolekcja z tego roku, dość nowa. I jeżeli chodzi O papiery to chyba byłoby tyle. I pokażę Wam teraz box. Jest on w formacie osiem i pół na osiem i pół i jak widzicie, prezentuje się on w ten sposób. Z każdej strony jest oklejony papierem skrapowym oraz papierem lustrzanym. Natomiast na wierzchu mamy kompozycję z kwiatami. Kwiaty to takie piękne stokrotki od Primy Marketing z tej najnowszej kolekcji. Zaraz Wam ją pokażę. Je pokażę. Tam mamy jajko, pisankę schowaną oraz kokardkę ze wstążeczki. Tu mamy też diamenciki i po otwarciu box prezentuje się tak. Podoba mi się zawsze ten efekt rozpadania. I ja tworzę boksy w ten sposób, żeby można było na nie patrzeć po prostu albo od góry, albo od tej strony i już nie obracać ich w żadną tutaj, nie kręcić nimi. Ja tu sobie zakleiłam jeszcze to, co tam napisaliśmy od siebie. Natomiast jak widzicie, mamy tu kompozycję, troszeczkę się tutaj dzieje. Na środku mamy mm, różnego rodzaju pisanki ponaklejane, kwiaty, kuleczki, pręciki i tu mamy też takie ala gniazdko z pisanką. Tu z kolei jest kompozycja z króliczkiem, z kurczakiem oraz z kwiatami. Tu mamy gniazdo z jajkami oraz taką kompozycję kwiatową. No i tu napis Wesołych Świąt Wielkanocnych, również z kompozycją kwiatową. A tutaj są z kolei życzenia. I jak widzicie, wszystko się tutaj tak jeszcze pięknie błyszczy od cekinów. Także taka dość, myślę, ciekawa forma, jeżeli chodzi o wielkanocną kartkę, to bardziej wielkanocny boks, ale coś, co przesyła życzenia. Myślę, że jest to również fajna sprawa. Na pewno osoby, które go otrzymają, będą zadowolone i trochę zaskoczone tą formą przesłania życzeń. I to byłoby tyle, ale przypomniałam sobie jeszcze, że miałam pokazać Wam te kwiatki z Primy Marketing, czyli to są stokrotki, jest tutaj dwadzieścia cztery sztuki, ja już trochę poużywałam, natomiast sprawdzają się one świetnie i one powinny być jeszcze dostępne w Craftvenie, ale dopiero za jakiś czas, ponieważ z tego co wiem, to Marta je zamawiała z powrotem do sklepu, bo wyprzedały się one dość szybko, ale myślę, że możecie je znaleźć w różnych sklepach, właśnie między innymi w Craftvenie. I to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że film Wam się podobał i że moje kartki również przypadły Wam do gustu. Dajcie proszę znać, czy Wy robiliście kartki wielkanocne w tym roku, czy też może nie do końca. A my słyszymy się następnym razem. Zostawcie proszę łapkę w górę, jeżeli podobał Wam się ten film oraz subskrypcję, jeżeli macie ochotę oglądać więcej tego typu filmików na moim kanale. Do usłyszenia następnym razem. Pa!